Cześć tu!
Cześć, tu Oluś.
I tatuś siemanko, niezłe Mystery Boxianko.
To niezłe spotkaniko
Dziś otworzymy dwa Mystery Boxy, sprawdzimy, co w nich się znajduje, bo jest y, mniejszy, chociaż wyglądają tak samo, ale mniejsza wartość jest. Zobaczymy, ile one kosztują. Te Mystery Boxy można zamówić sobie gdzie?
na Best Toys.
Best Toys. Zaraz wejdziemy, bo mamy dla Was niespodziankę, bo w związku z tym, że są moje urodziny i kończę aż nie powiem ile, eee, organizujemy też konkurs. Wszystko dowiecie się w trakcie nagrania. Eee, oprócz tego konkursu mamy pięć procent zniżki właśnie na Shopee na wszystkie Super Thingsy i Zingsy ze wszystkich serii, jakie są dostępne w Best Toys.
I jeszcze pamiętajcie o łapce w górę, i dzwoneczku, ding, ding, ding.
Subskrypcji i dzwoneczku. Eee, będziemy otwierać tak zwany mm, większy box, czyli większą zawartością. Zobaczymy, ile on kosztuje, czyli więcej będzie zabawek, zingsów, zobaczymy, co w nich jest. I będziemy otwierać też jeden mniejszy. A dwa mniejsze jeszcze będą do, do konkursu, do wygrania i jeszcze będzie trzecia nagroda pocieszenia, koszulka yy, na rozmiar, yy, nie ma na rozmiar, size sześć osiem lat, super z zingsami i z jedną saszetką, gdzie może być nie wiadomo co.
Konkursu! Ja mam taką koszulkę.
Ty masz taką koszulkę, bo dostałeś.
I jeszcze jest saszetka.
I jest saszetka. Okej, Oluś, zanim zaczniemy, zaczniemy od małego boksa. Yy, I tu, gdzie jest duży? Tu jest duży boks, czyli większej wartości. Go na razie odkładamy. Ty wybierz, który, który będziemy mały boks. A dwa, ten? Dobra. Olek decyduje, otwier- będziemy otwierać ten. Ale zanim zaczniemy otwierać, te dwa będą do wygrania. Słuchajcie, bo w trakcie odcinka będziemy mówić, co będzie trzeba zrobić i gdzie wysłać.
Będzie.
I do kiedy, tak?
A jak ktoś ma dziewięć lat, to można brać udział.
Okej? Nie, no może brać, dlaczego nie? No, co ty gadasz?
No właśnie jest właśnie koszulka.
No ale to może będzie miał dla brata, a może wygra główną, bo tu chodzi o główną, czyli dwa y, mniejsze mystery boxy. Y, Okej, ale żebyśmy wiedzieli, co w nich jest, zajrzymy teraz właśnie na Shopee i zobaczymy.
I żeby nie było, to nie jest współpraca z Shopee.
To nie jest współpraca z Shopee, współpracujemy z Best Toys, które wystawia swoje produkty na Shopee, bo wiecie dlaczego na Shopee?
Nie.
Bo na Shopee jest darmowa wysyłka. Czyli nie trzeba dodatkowych kosztów. I jeszcze do tego pięć procent rabatu, bo Matko Boska Częstochowska.
A to jest plus. Częstochowska.
Yy, dobra, zaczynamy, przełączamy tutaj, zaraz będziecie widzieć na ekraniku. Dobra, nagrywa się film.
Już widzi się na ekranie.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze chwila, moment. Dobra, jak najszybciej wejść w linki do Best Toys. Najlepiej pod naszym filmem. Czyli teraz wchodzimy na przykład YouTube. O, jest YouTube. Wstecz. Wchodzimy w YouTube Wybieramy nas, szukamy, jest Oluś i Tatuś. Wybieramy sobie jakiś filmik, na przykład ten był ze współpracą z Best Toys i mamy tutaj pierwszy link Shopee, wciskamy i przenosi, przenosi nas do Shopee. Tu szukamy, dzisiaj nas interesują Mystery Boxy, ile kosztuje duży, w sensie wartości i zawartości, a ile kosztuje mały.
Zobaczcie, tutaj są też nerfy sprzedaje Best Toys.
A to nie wiem, czy Best Toys, może też nerfy sprzedaje. Musicie zobaczyć, na pewno ma inne zabawki, ale dzisiaj interesujemy się Super Sfinksami.
O, jest!
Jest. E, mamy tutaj duży, jak widzicie. Duży kosztuje czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, czyli prawie pięć dych. I zobaczmy, co tutaj jest napisane. Koszt wysyłki za darmo i teraz tak. Mystery Box, paczka niespodzianka, czyli nie wiemy, w każdej paczce jest coś innego. Pakowane są losowo, ale wartość tych paczek jest zazwyczaj większa niż one kosztują, wiesz o tym?
Wiem.
Czyli się opłaca, a jeszcze jak dorzucimy do tego rabat, to jacie, ale gacie. Mamy tak, w środku tajemniczej paczki znajdziesz produkty z serii Super Zings, Super Things, tak uwielbianej przez najmłodszych. Mystery Box zawiera od trzech do dziesięciu produktów, czyli mogą być trzy na przykład jakieś pojazdy czy coś, które są droższe, a może być dziesięć jakichś saszetek albo coś innego, albo jeszcze na przykład jeden pojazd i ileś. Zaraz zobaczymy, bo sam nie wiem, co będzie w tych paczkach.
Ja też.
I pamiętajcie, ilość przedmiotów w paczce jest od trzech do dziesięciu sztuk.
Właśnie, właśnie dlatego nie wiemy, bo to są mistery.
Mystery.
Bo.
Dobra, dodamy sobie do koszyka, bo zaraz sprawdzimy, zaraz sprawdzimy, e, czy działa kod, który zaraz podamy. Dodajemy do koszyka. Ok, mamy już jeden. Teraz patrzymy na Mystery Box, ten mniejszy, kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli to są trzy dychy. Czy w opisie jest też to samo? Zaraz będziemy odpakowywać. Jestem sam ciekaw. Ty też jesteś ciekaw, co można trafić? Jest tak samo napisane. Sprawdź swojemu dziecku i zamów już dziś box niespodziankę. W środku tajemniczej paczki znajdziesz produkty to samo. Mystery Box minimum trzy produkty, czyli od trzech wzwyż, bo w zależności do trzydziestu złotych, ale to może być trzydzieści na przykład pięć wartość paczki.
No to dużo.
Normalnie jakby każdy kupował coś oddzielnie, to by wydał trzydzieści pięć, a tu masz za trzydzieści i do tego jeszcze niespodziankę. Chciałbyś dostać taką paczkę? Właśnie w sumie dostaliśmy.
Mhm.
E, dzięki Best Toys. A przypominam, bo ja mam urodziny. Zostawcie na moje urodziny łapeczkę dla mnie. A najlepiej subskrypcję, to
Bo to będzie dla tatusia naj... Bo to będzie dla tatusia najlepszy prezent.
najlepszy prezent. E, kończę, wiecie już ile lat.
Ale nie, najlepszy to był, jakbyście przyjechali i zrobili mu imprezę.
Dobra, zaczynamy od tym małego boksa. To jest ten mały boks. Oluś, zaczynamy werble. Ale zanim zaczniemy, już zdradzę. Trzeba będzie na nasz kanał, znaczy wysłać do nas rysunek, który będzie przedstawiał co?
Chciałem pokazać.
A, właśnie, bo ja do zdjęcia zdjęliśmy Bruce'a, żeby potem fajną miniaturkę zrobić.
No właśnie.
Już wraca Bruce na swoje miejsce. Ale wy go nie widzicie całego.
Będziecie musieli narysować takiego właśnie Bruce'a Lee, tylko takiego farbkami, tylko że zamiast, zamiast Bruce'a Lee musi być tutaj jakiś Zings, albo my, możemy my, albo jakiś Kazum Kid.
O! Nie Bruce'a Lee. A może być my, albo tylko w tym stylu, czyli taki mega kolorowy jakiś rysunek. Możecie użyć do tego kredek, farb, czegokolwiek. Mogą być plasteliny, każdy pomysł.
Bo najładniej by pewnie wyglądało takimi farbami.
Ok. I co jest najważniejsze, te prace wysyłacie gdzie? Dowiecie się po otworzeniu tej paczki. Uwaga, small, czyli mała.
Ale ja chcę.
Uwaga, otwiera Olek. Otwieraj, otwieraj. I co my tu mamy? I mamy tak. Mamy yy, z ósmej serii to bodajże było Kazum Kid. Mamy pojazd.
Z dziewiątej.
Z dziewiątej serii saszeteczkę.
Z dziesiątej.
Z dziesiątej serii saszeteczkę. Yy, to jest która seria?
Pierwsza.
Nie, to nie jest pierwsza.
To jest pierwsza.
Pierwszej serii, o ja, kryjówkę mamy. Czyli jest szansa na złotą kryjówkę, złoty pojazd.
I też pierwsza.
I z ósmej, ósmej serii Kazum Kids.
A nie, to jest ósma. I już nic nie ma.
Okej, no to patrzymy, co tam y, trafiliśmy.
No to ja chcę najpierw w ogóle otworzyć dziewiątą, uwaga.
Dziewiątą, uwaga. I w dziewiątej mamy giereczkę.
Uuu, powtóra. Tak naprawdę tutaj nie powtóra.
Nie powtóra, dawaj.
Ale dostali, jak już kiedyś dostaliśmy, to trafiliśmy taką od Best Toys.
Okej, co teraz? To może saszetki dwie naraz, okej, uwaga.
A nie, ja chcę dziesiątą.
To jest dziesiąta? A, no tak, Rescue trzy, cztery.
Trzy, cztery.
I co masz? O, klucz, fajny.
Shiny.
Tam, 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 tam.
Jest.
Nie krystaliczny, nie metaliczny.
Uwaga.
I ja mam hot doga z serii Kazum Kids.
Ja masz hot doga. Teraz, teraz otwieram tą pułapeczkę.
Poczekaj. Dobra, otwieraj łapeczkę.
Widzicie? Pułapeczkę.
Pułapeczkę. I pułapeczka, a w pułapeczce, a to jest to, co wystrzeliwuje, tak?
Ja. Czekajcie.
Uwaga, pokaż widzom, pokaż, pokaż, pokaż. Sam jest, a, bo ona jest zabezpieczona.
Mhm.
Ja zapomnie, zapomniałem. Chciałem powiedzieć, zapamiętałem. Uwaga, i co tam jest?
Dobra. Uwaga.
I mamy piłeczkę
Nie mieliśmy go nigdy w tym kolorze.
w tym kolorze. I pamiętacie, ta kryjówka.
Mieliśmy go zawsze
Psz, właśnie, bo najważniejsze, zapomnieliśmy dodać, że w tych mystery boxach są yy, rzeczy ze wszystkich serii, jakie wyszły.
są.
Jakie są. Czyli niedługo będzie seria jedenasta, więc też będę...
Od Best Toys dostaniemy też pewnie serię jedenastą.
jedenastą nie tyle zostaniemy, będziemy współpracować, będziemy otwierać dla Was specjalnie jedenastą serię od Best Toys, który będzie miał jeden jako z pierwszych.
Uwaga! Uwaga! Uwaga!
Uwaga, i co mamy?
Złoty pojazd!
Jest! Złoty pojazd, kamion, ale nam się fartnęło.
Złoty pojazd! Złoty!
Naprawdę nie wiem, tu nic nie jest ustawione, bo losowaliśmy.
Ale nożyce są zwykłe, niestety.
Jest to naprawdę szoczek, że mamy takiego czada.
No i dobrze, że tego wylosowałem, dobrze.
No ojej, zapomniałem, że on się nakręca. Ja cię, ale czad, złoty. Już nie mogę się doczekać.
O, ale nowy to jest, tato.
Tego nie mieliśmy.
To jest nowy.
A ja wiem, co nowy, wiesz co? Czego nie zrobiłeś przed nagraniem, synu? Ja, już nieważne. Dobra, pamiętajcie, konkurs na dwa właśnie przed chwilą takie małe otworzyliście. Zobaczcie, co my tutaj trafiliśmy. Na, na dwa takie małe mystery boxy yy, do wygrania. I do tego koszulka na yy, nagroda trzecia pocieszenia tak zwana. Macie wysłać rysunek jakiegoś Zingsa albo nas w takim formacie jak ten Bruce Lee, który zawsze nam towarzyszy, prawie zawsze.
Albo jakiegoś tego. Albo, albo jakiś pojazd w sumie.
Albo jakieś, ale związane z Zingsami, tak?
Albo kawukiny.
Ale z Zingsami związane. I to trzeba wysłać do dwudziestego yy, pierwszego, trzeciego, dobra, do dwudziestego trzeciego stycznia zbieramy pracę, czyli dwudziestego trzeciego stycznia, godzina dwudziesta czwarta zero zero, zamykamy przyjmowanie prac.
Trzecie.
Na pracy trzeba się podpisać przede wszystkim i napisać, ile ma się lat, ok? I to wysyłamy na olus i tatus małpa gmail kropka com.
I tatu. Ko. A powiedzmy teraz, jaki jest kod rabatowy.
A właśnie, bo zapomniałem, mieliśmy zrobić kod rabatowy, a ja wyszedłem, jeszcze na chwilę wracamy.
Właśnie. A co ty zrobiłeś?
No zapomniałem się, podekscytowałem tymi boksami.
Tutaj położymy.
Ale to nie, nie rozpraszaj mnie znowuż, bo teraz będzie jeszcze... Poczekaj, jak to włączymy? Dobra, włączamy. Yy, nowy film. Nagrywanko. Jest nagrywanko. I wracamy. To mamy tak. Jednego już Mystery Boxa mamy w, w koszyku.
Mhm.
Teraz dodajemy tego małego. I sobie dodajmy coś, żebyśmy zobaczyli, ile tego rabatu nam ściągnie. Coś jeszcze od niego ze sklepu.
Ja, ja mam pomysł.
No, słucham Cię. Poczekaj, tu do sklepu bez... Poczekaj, produkty. No, dawaj ruchy, chluchy.
No.
O, jakieś laleczki. O, to! Czyli dziesięć saszetek z Rescue Force dziesiątej serii. To bierzemy. No, otwieraj się.
Ile kosztuje?
Dodajemy do koszyka.
O!
O, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych też.
Dobra. Mamy, mamy trzy rzeczy w koszyku. Dajemy kup teraz. Coś ten telefon Tobiaszka słabo śmiga, bo tak się zasłoniliśmy bez sensu. Dobra, mamy trzy produkty. Zaznaczamy, że wszystkie trzy. I to nam wychodzi dwieście osiemnaście złotych. I teraz tutaj, tutaj mamy Zastosowano zniżki, kupon. A, bo ja już wpisałem wcześniej. Wprowadź kupon. Tu wpisujemy best z małej litery i małymi literami best pięć. Dajemy zastosuj i dostajemy pięć procent zniżki. Czyli wychodzi dwieście osiemnaście, a bez zniżki wychodzi dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Czyli ponad dychę w kieszeni, czyli best pięć i macie pięć procent zniżki w
Więc polecamy.
polecamy w, na Shopee w sklepie Best Toys. Dobra, lecimy z saszetką dużą, znaczy nie z saszetką, Mystery Boxem dużym.
Kolejnym. Ale to jest... Ale w ogóle cie, się cieszę tak z tego.
Ale zwróć pod uwagę, że Mystery Box duży jest o wiele cięższy.
Pokaż.
No, zobacz to, a zobacz to.
O, tak, o wiele.
Uwaga! Przypominamy, do wygrania poczekaj, konkurs, dwa Mystery Boxy małe i koszulka.
A ten jest lepiej zapakowany. A tu, ten jest lepiej zapakowany. Tu coś ma folię.
Lepiej, no bo jest cięższy i może bał się Paweł, czyli szef Best Toys, żeby nie wypadło. Uwaga, co my tu mamy? Co my tu mamy? Czy coś trafimy jeszcze ekskluzywnego? Bo tu przypominam, trafiliśmy złoty pojazd. Aż tak? Dawaj, rozszarpiemy. Rozszarp... Wow! I co my tu mamy? O! O!
Co to jest?
Co to jest? Poczekaj.
Ekskluzywny Golden Enigma.
Co my tutaj mamy? Ja cię, ale gacie, Exclusive Gold Enigma.
Co?
Co? Czyli to będzie ten złoty Enigma, o których mi pisali niektórzy? Ja cię nie mogę się... O ja, będzie złoty pojazd, złota Enigma.
Nie!
Ja cię, ale super. O, cieszysz się? Dobra, uwaga.
Poczekaj, nie, najpierw otwieramy to na końcu.
Dobra, poczekaj. Na końcu.
To na końcu.
Czyli złota Enigma. Czy tego nigdy nie mieliśmy? Co to?
Uwaga.
A z której tu serii? Bo dostaliśmy tak.
To z ósmej.
Dosta-, e, znaczy dostaliśmy w paczce Big Box, e, Mystery Box duży.
Mamy cukierka. Zostań.
Mamy tak. Jakąś ekskluzywną nam się trafiło. Jeszcze nie wiemy. Najprawdopodobniej złota Enigma, przynajmniej tak jest napisane. Exclusive Gold Enigma. E, traf-, e, do, było w tej paczce jeszcze z ósmej serii Super Things saszeteczka. Mamy pojaździk serii Secret Spice, to była piąta, dobrze pamiętam. I mamy, e, o, to Czary Mary, pamiętasz?
Hmm?
Jak to się nazywało to laboratorium? Jak to się nazywa? Kazum Machine! Co zmienia, zaraz wam pokażemy, jak ktoś nie widział.
No najpierw otwórzmy to.
Czyli, no warto. Czyli na razie mamy z, tej, z tego dużego boksa tego cukiereczka. Teraz będziemy pojaździk. A tu też mógł, był złoty pojazd? Nie, tu chyba, nie, tu nie było złotych pojazdów, bo to było na pudełka. Daj, kochanie, będzie szybko.
Tu były złote pole.
Nie, tu na pudełku, nie, nie, złotych nie było.
Zobacz.
Tu na pudełku było widać, jaki pojazd trafisz, tak? Tylko Zingsa mogłeś trafić różnego.
A, no to...
Czyli moż-, można było też ultra rzadkiego Zingsa trafić.
Czyli trafiliśmy takiego, taki pojazd.
Tak, taki pojazd, już go nie pamiętam, ze Secret Spice.
No to było.
Ciekawe, dobra, otwieraj, otwieraj. I ciekawe, co jest, jaki jest Zings.
Jak się to odpakowuje? Co to jest?
Dobra, dawaj, bo tam szkury, cioty.
O.
Uuu, wyjeżdża pojazd.
Brum, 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 brum.
Albo to wyciągaj, to wyciągniesz. I z jakim zinksiorem? I mamy szczypsami. Foliowanko i pojeździk taki, który co on tu, on tu coś... A, czekaj, tu się czymś robiło? Już nie pamiętam.
No tak, tym on strzelał.
Strzelał?
No tak, tutaj ma strzał.
A, i tu strzela, poczekaj. Ło! Matko Boska, jak to zasuwa, to ja nie pamiętałem tego.
O!
To chyba jak otwieraliśmy, to tym nie strzelaliśmy.
Ja już otwieram kolejne.
Poczekaj, ty łobuzie, jeden.
Ola otworzy swoje.
Otwórz swój. Ej, a, bo w związku z tym, że mam urodzinki, no już powiem wam. Aż niestety nie wyglądam, bo noszę dżokejki, dlatego młodziej wyglądam. Ej, życzcie mi jakieś fajne życzonka w komentarzach i pamiętajcie, zostawcie w prezencie łapkę, a kto nie ma subskrypcji, subskrypcję. Ale czadziu, nie wiedziałem, że on tak strzelał. Jak my otwieraliśmy, to tak strzelał? Olek?
Mm.
Ja nie pamiętam, że my strzelaliśmy.
Tak, strzelał.
Przyp- napiszcie, jak ktoś oglądał odcinek z, z piątej serii, czyli Secret Spice.
No to uwaga, otwieramy.
Poczekaj, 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 tylko powiem.
Chodź.
Że Secret Spice to czy strzelaliśmy, bo ja nie pamiętam, żebyśmy strzelali. Okej, no otwieraj.
Uwaga, otwieramy, poczekaj.
Bo to jest czary mary.
To trzy, cztery.
I mamy jakiegoś zinksiora? I mamy zinksiora lizaka w tym kolorze.
Tata, my go nie mieliśmy. My go mieliśmy w złym, my go mieliśmy w zielonym.
W zielonym kolorze.
Nowy Things mamy.
Dobra. I teraz tak, to jest tu.
Teraz ja. I teraz, teraz dobry.
Poczekaj, poczekaj. A, dobry, mamy zielony!
Też innym kolorze.
Nie, no to jest ten, co mieliśmy w zielonym.
Nie, zielony był ten.
Tak. A, ten był zielony. To mamy dwa lizaki.
A ten był pomarańczowy.
Ale to one były specjalne, czy to były takie jak z saszetek tutaj Zingsy? Bo ja nie pamiętam.
Nie, one były tylko w tym.
Dobra. I zobaczcie, robimy czary mary. Patrzcie. Wkładamy, jak ktoś nie zna tych zabawek. Oluś demonstruj. Wkładamy tu, zamykamy. I...
Trzy.
Nie, drugi. I robimy abracadabra trzy, cztery.
Trzy. Abracadabra, czary mary.
I uwaga, otwieramy.
No, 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 no.
I, i czary mary jeszcze nie wy...
Abracadabra, czary mary.
Nie ma, znikł. Pam, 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 pam. A teraz robimy hokus pokus, abracadabrus, wróć do nas, zinksiorze.
Czarno.
Rzuć czar.
Aaaa!
A, jest! A, czary mary, a i nie ma.
A teraz już przygotujemy pojazd na złotą enigmę.
Takie oto. Sztuczki. Na złotą enigmę, uwaga, werble.
Każdy na to czeka. Trzy, cztery, ja też.
Każdy na to czeka, ale nie spodziewałem się aż takich atrakcji w tym. I jest Gold Enigma!
Złota enigma!
Wow, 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 wow.
Pokaż.
Ale czacior jest.
A wiesz, taka ciekawostka.
Ale ta enigma, umówmy się, tak?
Ta enigma jest taka sama jak normalna, tylko że złota.
Tylko że złota. Ktoś pomalował, ale nie to, że ktoś sobie sam wziął spraya i pomalował, bo są inne elementy, jak widzicie, w różnych kolorach. Oczy są białe, nie pomalowane na złoto. Ale w związku z tym, że są moje urodziny, to co? Ta enigma jest
Ha, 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 ha. Ha, ha.
Nie dasz mi na urodziny?
Ja ci dam. Proszę.
<laughs>
Proszę, cukierek.
Dobry cukierek. Dobra, no to tyle.
I lizaka.
Okej, jeszcze tylko pokażmy. W Big Boxie było pojaździk, który mega strzela się, bo jeszcze, żeby nie pęka ekran. O, nie trafiłem, całe szczęście.
Ale zobacz, tato.
Jeden Zinksior z tym był serii.
Zobacz, jak to ładnie, zobaczcie, jak to ładnie wygląda.
Ale Olek, poczekaj. Poczekaj, Olek. Ja mówię co w dużym boksie, a co w małym, a ty o tym zaraz pokażesz. Dobra. <laughs> Tak mi zawsze przerywa, potem na mnie krzyczą, że ja mu przeszkadzam mówić. Dobra, żartuję oczywiście. Yy, jeszcze raz tłumaczymy. Było tak, no widzisz, pomyliło mi się.
Ej, nie odpakowaliśmy nic.
Dobra, nie szkodzi, jest przezroczysty. Była ta, ta Czary Mary Hokus Pokus w dużym boksie, Mystery Boxie. Był Zinksior, który był razem z pojazdem. Były dwa Zinksiory, które są tutaj w tej oto kryjówce. Dwa lizaki. Był jeden cukierek i co najlepsze, była Enigma Złota.
Enigma złota.
Uuu. A tu w małym boksie, czyli tańszym o dwie dychy, była kryjówa, pojazd, który trafił nam się złoty, z nożyczkami.
A tata, tak naprawdę nie, nie da się określić, który był lepszy, ten czy ten. Bo dwie złote rzeczy były.
Dlaczego? Dwie złote rzeczy, no ale wartościowo, jakby tak policzyć, kupić oddzielnie, to więcej warty ten.
To ten.
Bo to wiesz, nie jak kupujesz, to nie wiesz, że jest złoty i płacisz za to więcej, że będzie złoty, prawda? Superosko, życzymy Wam, jeżeli będziecie zamawiać, pamiętajcie o kodzie best pięć, z małych liter pisany, na Shopee.
B S C pięć.
Pokazywaliśmy Wam, wchodzicie w linka, albo możecie znaleźć na Shopee Best Toys sklep i tam macie pięć procent zniżki na wszystkie Super Thingsy, Super Zingsy, a też nie wiem, czy na inne zabawki może też. Musicie to sprawdzić, tak?
Mhm.
Mhm. Dobra, yy, to tyle. A nie, bo teraz Ty chciałeś coś jeszcze pokazać. Yy, przypominamy o konkursie do wygrania. Dwa małe boksy. Mam nadzieję, że też coś traficie złotego i nam wtedy napiszecie. I koszuleczka.
Chcę wam pokazać. Zobaczcie, jak Enigma wjeżdża, bo jest bogata i jak ładnie wygląda.
Ale te... Bo Zingsy mają hajs, hajs, hajs. Po to się jesteśmy, że robić hajs.
I zobaczcie w ogóle, jak to ona ładnie wygląda z tym pojazdem.
No super, prezentuje się, yy, że tak powiem, na bogato, synu.
Mhm.
Życzcie mi też, żebym może nie jeździł złotym autem, ale żebym mógł kupić sobie nowe auto. Dobra, to tyle, bo zjedzą nas motyle. Trzymajcie się, mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Pamiętajcie o łapeczkach na moje urodzinki, subskrypcjach na moje urodzinki i pamiętajcie o konkursie, gdzie rysujemy w tym stylu jakiegoś Zinksiora albo nas, albo coś związanego z Zinksami i wysyłamy na olus i tatus małpa gmail kropka com.
A my się żegnamy.
I dziękujemy Best Toys, naprawdę to był, jesteśmy w szoku, że takie rzeczy są w Mystery Boxach. No to tyle, bo zjedzą nas motyle. To nara!
Pa!